Kina dla twardzieli, ciąg dalszy. W filmie, o którym dzisiaj będzie mowa, jest taka dawka testosteronu, <laughs> że nawet Chuck Norris by nie udźwignął. Tym filmem jest, właściwie są Niezniszczalni, część trzecia. Jest to ostatnia produkcja, czy ostatnia część, o tym się dowiemy. Oczywiście po raz wtóry Barney i przyjaciele, spokojnie, nie Barney Rubble, tylko Barney Sylvester Stallone, mają zrobić misję, mają wykonać zadanie, mają kogoś tam sprzątnąć, aresztować i tak dalej. No jak to standardowo w tych filmach. Okej, ciach, na celowniku mają kolesia, ale co się okazuje? Że ten koleś to jest Mel Gibson. A Mel Gibson miał nie żyć, ponieważ Stallone go zabił, a razem zakładali Niezniszczalnych, więc o co się dzieje do cholery. Oczywiście w prologu, bo jest takiego, jak zaczęli chyba robić jak w Jamesie Bondzie, że na początku jest dodatkowa inna akcja, uwalniają Wesleya Snipesa z pociągu, który wiezie go do pierdla. Okej, tyle tytułem wstępu, bo wiadomo, że o co chodzi. Wchodzą panowie, Kałasznikow, M16, cokolwiek, rozwalają, zabijają wszystkich, tylko delikatne muśnięcia, rany i tak dalej, wychodzą z tego cało. Film po raz wtóry jest napakowany gwiazdami, naprawdę aż po brzegi, po każdą klatkę filmową i tego już w tym momencie jest za dużo. Bo na przykład jak widzę, że pojawia się w filmie Jet Li i występuje on może, ja wiem, 3 minuty, może 5, jeżeli weźmiemy to gdzieś tam w tle, w trzecim planie stoi, gdzieś tam normalnie w cholerę schowany. Naprawdę jest za dużo, za dużo, za dużo. Pierwsza część dla mnie była taka rozgrzewka, taki przedsmak. Druga kwintesencja oczywiście z rewelacyjnym Chuckiem Norrisem i to było super. Fabuła, no akurat fabuła to nie zaskakuje, ponieważ nie o to chodzi, żeby ta fabuła zaskakiwała. Umówmy się, że jak będę szukał zwrotów akcji zaskakujących i tak dalej, to sobie pewnie coś Hitchcocka włączę sprzed kilku ładnych lat, ale ludzi jest moc, mnóstwo aktorów, tutaj będą się zaraz pojawiać, będziecie widzieli, kto występuje w tym filmie, ale jak dla mnie są za mało wykorzystani. Fajnie, bo pojawiają się, no ale niestety nie. To nie jest to, co... Trochę przekombinowali też z akcją, bo jeżeli pojawiają się już rzeczy a la James Bond, gdzie facet potrafi na motorze skoczyć w powietrze ile jest? 30 metrów normalnie, potem z tego motoru się odbić, gdzieś chwycić, normalnie zrobić koziołka i jeszcze. No to powiedzmy, że nawet Cobra, nie wiem, Rambo, Predatory i te inne komando nie były aż tak bardzo przekombinowane. Mimo to film dostaje 7 na 10, ponieważ ciągle ma w sobie ten urok lat 80., który tak bardzo lubię, na którym się tak bardzo wychowałem. Ale widać, że nie tylko mi ten film tak do końca nie przypadł do gustu na 300%, ponieważ film premierę miał 15 sierpnia, światową premierę, a do tej pory zarobił jakieś 85 milionów dolarów.
Budżet pewnie nie był super wielki, ale biorąc pod uwagę, ile jest tych gwiazd i gdzie to się działo wszystko, no to pewnie trochę tej kasy tam poszło, więc wydaje mi się, że jeszcze się zwrócił, a jakoś super świetnie w kasach kinowych się nie trzyma. Także no, tu może być troszeczkę dziwnie. Tak, jest plan, żeby była kolejna część, Expendable, niezniszczalne czy jakoś tak, mają być panie i tak dalej, no ale to nie wiem, jak wygląda. No ale zobaczymy. Czy chcę, żeby była czwarta część? Po trzeciej części nie. Zdecydowanie nie. Dziękuję bardzo, Sylwek, ty już prawie 70 masz na karku, za 2 lata będzie 70, więc jeżeli kolejna część wyjdzie do kina, to już naprawdę będzie mnóstwo. Oczywiście, że jest możliwość, ponieważ w tym momencie wracają do początków, czyli jak tam było 5 niezniszczalnych, którzy to założyli i tak dalej, może być kolejna część jako powiedzmy tak zwany prequel, czyli pokażą, co się działo wcześniej. Wtedy na przykład wezmą młodszych aktorów, którzy zagrają, także wszystko jest możliwe. Naprawdę, co zrobi Hollywood? Zobaczymy. Wszystkim tak zadecyduje kasa. Czemu taka wysoka cena? Film ma mnóstwo smaczków. Naprawdę powiedzonych, które znacie już z historii kina. Uwalniają Wesleya Snipesa z tego pociągu. Jak wiecie, a może nie wiecie, ostatnie 3 lata Wesley przesiedział za podatki. Ukrywał się, nie płacił podatku i tak dalej. Uwalniają go, za co siedziałeś? Za podatki. Jest Arnold Schwarzenegger z jego nieśmiertelnym powiedzanym Come on, let's go to the chopper! Kto oglądał Predatora, wie, o co chodzi. I mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo jeszcze więcej takich smaczków jest. Jeżeli oglądaliście te filmy, o których już wcześniej wspominałem, wszystkie Predatory, Terminatory, Komando i tak dalej, będziecie wiedzieli, o co chodzi, wam się spodoba. Jeżeli nie jesteście wychowani, nie lubicie kina lat 80., darujcie sobie to, bo to nie jest kino po prostu dla was, krótko mówiąc. Ale brakuje mi tu ciągle wielu gwiazd. Na przykład zastanawiam się, czemu nie ma Seagala. No i trochę poszperałem, okazało się, że Seagal miał propozycję, ale odmówił. Nie ma podana, nie podał czemu. Miał być Jackie Chan, aczkolwiek Jackie Chan chciał zagrać główną rolę. Pewnie domyślam się, że miał się wcielić w rolę, w którą wystąpił Jet Li. Miał wystąpić 5 minut w filmie. Powiedział, że nie, on chce główną rolę, to Stallone powiedział dziękuję bardzo. Nie ma Bruce'a Willisa. Chciał za dużo kasy. Oferował mu Sylwester 750 tysięcy za dzień. Bruce powiedział, nie, ja chcę bańkę. No to do widzenia, dlatego między innymi zamiast niego pojawia się Harrison Ford. Kogo jeszcze? Mila Jovovich miała być w roli, no w jednej roli kobiecej, która w tym filmie się pojawia, ale kręciła Residenta Evil 6. 6. Szkoda gadać i coś tam jeszcze nie mogła zgrać terminów i tam jeszcze kilku było takich aktorów, którzy byli przymierzani. Czy to dobrze? Wydaje mi się, że tak, bo już w tym momencie jest za dużo, a na przykład Antonio Banderas jest świetny. Taki fajny, typowy, powiedzmy, choleryk Hiszpan, którego sobie wyobrażamy, że podrywa laski i tak dalej, a mógł być Seagal, który by ze swoją twarzą kamienną wszystko zepsuł. Chociaż znając życie, on wtedy pewnie by grał złą rolę, złą postać, tak samo jak na przykład w Maczecie i to by wyszło mu jakoś na plus. Kogo brakuje? Oprócz tych wspomnianych, mam nadzieję, że na przykład jeżeli zrobią już tą czwartą część, to będzie to, co się działo wcześniej, pokażą na przykład Tych aktorów, których mi naprawdę brakuje, którzy byli kwintesencją kina lat 80. i początku 90. Czyli wszystkich z tych filmów kopanych, czyli Bolo Yeung, Billy Blanks, Matthias Hues, Gary i Anthony Daniels, Cynthia Rothrock, Roddy Piper i kilku, kilku jeszcze innych. Takie jest moje zdanie. A co wy myślicie? Jakby była taka część, chcielibyście zobaczyć, żeby to było wcześniej, czy nie chcielibyście zobaczyć kolejnej części? Bo tak po trójce wnioskując, to też chyba troszeczkę bym się upierał, że raczej miałbym dość. Co myślicie na temat? Piszcie jak zawsze pod recenzją. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam do komentowania, subskrybowania itd., itd. 4 pozostałe recenzje tutaj będą zaraz. Obejrzyjcie. Zapraszam również na bloga i na Facebooka. W obu przypadkach szukajcie Ja ponownie przerywałem, czyli trochę kultury chamie. A my co? Widzimy się już niedługo. Na razie, cześć.